Dzień dobry! Witam Cię serdecznie na kolejnym naszym wspaniałym porannym spacerze, podczas którego opowiem na temat następnego nawyku, który stosuję w swoim życiu, a który to nawyk nie tylko wpływa pozytywnie na innych ludzi, ale przede wszystkim działa bardzo dobrze na mnie. Kolejnym nawykiem, który stosuję, jest po prostu ŻYCZLIWOŚĆ. ŻYCZLIWOŚĆ i uprzejmość, natomiast skupimy się na tym pierwszym. Jestem życzliwy dla innych. To znaczy, każdemu człowiekowi życzę jak najlepiej. Życzę ludziom, żeby zarabiali więcej pieniędzy. Życzę ludziom dobrego zdrowia. Życzę ludziom, ażeby mieli wspaniałe relacje wśród swoich najbliższych, pośród współpracowników, partnerów biznesowych, sąsiadów i ogólnie rzecz ujmując w każdej codziennej życiowej sytuacji. Życzę ludziom, żeby osiągali sukcesy. Życzę ludziom, żeby spełniali swoje marzenia. Życzę ludziom, żeby stawali się lepszymi wersjami samych siebie. Jestem również uprzejmy, to znaczy wobec każdego napotykanego człowieka staram się być po prostu życzliwy, staram się uśmiechać, staram się podzielić dobrym słowem, staram się po prostu dawać dobrą energię. Pytanie, które tutaj być może sobie zadasz, brzmi: czy osoby, wobec których jesteśmy uprzejmi i życzliwi, będą się tym samym odwdzięczały? Niekoniecznie. Czy osoby, wobec których będę życzliwy i uprzejmy, będą mnie lubić? Również niekoniecznie. Koniec końców nieistotne jest to, w jaki sposób osoby, co do których żywimy określone uczucia i wobec których jesteśmy życzliwi, będą nas traktować. Najważniejsze jest to, w jaki sposób my będziemy się zachowywać. Z języka angielskiego jest to dosyć trudne do przetłumaczenia, ale jest to po prostu tak zwany attitude. Your attitude, my attitude. Nasze ogólne zachowanie, nastawienie do drugiego człowieka, podejście do osób, które spotykamy na naszej drodze. Ogólnie rzecz ujmując również, tutaj w kontekście życzliwości i uprzejmości, można powiedzieć, że niczego komukolwiek nie zazdroszczę, nie jestem zawistny, dlatego że koniec końców szkodziłoby to tylko i wyłącznie mojej osobie, a nie ludziom, co do których żywiłbym takie właśnie negatywne uczucia. To znaczy, jeżeli jestem zatrudniony w jakiejś instytucji i mam współpracowników, którzy wykonują dokładnie te same obowiązki, a zarabiają więcej, nie ma w moim sercu negatywnych uczuć, nie ma zazdrości, nie ma zawiści. Dlatego, że te osoby umówiły się na konkretne wynagrodzenie ze swoim pracodawcą, podobnie jak ja umówiłem się na konkretne wynagrodzenie z osobą, która mnie zatrudnia.
Zawiść, zazdrość są to bardzo szkodliwe elementy naszego życia, które w negatywny sposób wpływają na nasze zdrowie psychofizyczne. Jeżeli będziemy ciągle z morową miną, zazdrośni, zawistni, będziemy innym życzyli braku sukcesów, będziemy życzyli innym porażki, no to to się obróci przeciwko nam. Na samym końcu to tylko my będziemy poszkodowani. Osoby, wobec których będziemy żywili takie uczucia, no naprawdę nie będą osobami, których to w jakiś sposób dotknie, a jeżeli dotknie, to tylko w niewielkim stopniu. To my na samym końcu będziemy po prostu cierpieć. Dlatego jestem życzliwy, jestem osobą w miarę uprzejmą i wcale nie oznacza to, że nie jestem asertywny, jak również nie oznacza to, że jestem słaby. Dlatego, że w dzisiejszych czasach, zwłaszcza w dwudziestym pierwszym wieku, życzliwość, uprzejmość, bycie osobą miłą dla innych dosyć często interpretowane jest jako słabość i poprzez tą interpretację pozostali ludzie, którzy niekoniecznie mają dobre intencje wobec nas, będą starali się to wykorzystać na naszą niekorzyść. Wcale uprzejmość i życzliwość nie oznacza słabości. Ciągle możemy być asertywni, ciągle możemy być pewni siebie, ciągle możemy wiedzieć, kim jesteśmy, czego chcemy, do czego dążymy, realizować swoje marzenia, cele, spełniać różne założenia, które mamy w swoim życiu, ale równocześnie ciągle możemy pozostać osobami życzliwymi, ciągle możemy pozostać osobami, które będą życzyć innym po prostu dobrze. Jeżeli mowa o uprzejmości i o byciu życzliwym, to również ma to miejsce w przypadku na przykład instytucji, jaką jest uniwersytet i ma to związek z traktowaniem wszystkich ludzi, którzy tutaj są zatrudnieni. Jako uniwersytet, jako edukacyjna jednostka, no zatrudniamy tutaj wielu ludzi. Są profesorzy, doktorzy, jest rektor, są wykładowcy, są osoby z tytułem magistra, ale są również przecież panowie ochroniarze, są również panie sprzątaczki, są panie kucharki, mamy również osoby, które sprzątają na przykład parking, czyli w tej danej instytucji, jaką jest uniwersytet, mamy ludzi, którzy pełnią różne funkcje. Pełnią je ze względu na swoje wykształcenie, doświadczenie, umiejętności. I oczywiście sam uniwersytet jest, można powiedzieć, instytucją hierarchiczną. Mamy rektora, później mamy, wiadomo, osoby, które znajdują się na niższym szczeblu tej drabiny uniwersyteckiej. Natomiast w moim przypadku do każdego człowieka, który tutaj pracuje, podchodzę z życzliwością i uprzejmością i dokładnie w taki sam sposób traktuję rektora, jak również panią sprzątaczkę. To znaczy moje podejście do tych ludzi zupełnie się nie różni i nie zwracam uwagi na to, że ktoś ma na przykład wyższe wykształcenie i jest na wyższym stanowisku, a ktoś na przykład nie ukończył studiów i zajmuje się sprzątaniem między innymi toalet, podłóg i naszych biur. Na poziomie ludzkim, na poziomie bycia współpracownikiem, osobą, która należy do tej instytucji, dokładnie w taki sam sposób jestem życzliwy i uprzejmy dla pana rektora, profesorów, doktorów, panie sprzątaczki, panów ochroniarzy i tak dalej. Nie rozróżniam tych osób ze względu na ich wykształcenie, na ich pozycję, jaką tutaj zajmują, obowiązki, które wykonują, dlatego że wszyscy jesteśmy sobie tutaj potrzebni. Panie sprzątaczki dbają o nasze biura, codziennie je sprzątają, sprawdzają, czy nie ma rzeczy, które trzeba by na przykład również naprawić, a jeżeli takie są, no to zgłaszają to do techników. Panie kucharki gotują jedzenie w kantynie. Oczywiście trzeba je kupić, ale również zapewniają pożywienie osobom, które nie tylko tu pracują, ale również które tutaj studiują. Uczniom, studentom i tak dalej. Panowie ochroniarze dbają o bezpieczeństwo nie tylko uczniów, nie tylko studentów, nie tylko wykładowców, ale na przykład między innymi pilnując samochodów i motocykli, którymi osoby zatrudnione tutaj przyjeżdżają. Także jest to system połączony. Warto szanować każdego człowieka, warto być uprzejmym, warto być życzliwym. Nie wszystkich musimy lubić, nie wszystkich musimy kochać. Możemy być asertywni, nie ze wszystkimi musimy się zgadzać, nie ze wszystkimi musimy utrzymywać jakiekolwiek relacje przyjacielskie czy koleżeńskie, ale możemy być po prostu życzliwi. Jestem życzliwy, to znaczy każdemu życzę sukcesu. Życzę każdemu zarobienia pieniędzy, dobrych relacji, spełniania marzeń, tego, żeby być zadowolonym i szczęśliwym w życiu. Nie zawiszczę, nie zazdroszczę i w bardzo dobry sposób pozytywnie działa to na moje życie. Jestem po prostu spokojniejszy, nie porównuję się z innymi ludźmi, jak to ma miejsce w opisie dezyderaty i nie jestem dzięki temu zgorzkniały. Wiem, czego ja chcę, do czego ja dążę, jakie ja mam cele, jakie ja mam założenia, jakie ja mam marzenia i kompletnie nikomu czegokolwiek nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę ludziom tego, że mają więcej ode mnie pieniędzy, że osiągnęli więcej ode mnie sukcesów. Nie zazdroszczę, że ktoś posiada lepszy samochód albo motocykl. Nie zazdroszczę, że ktoś ma piękny, wspaniały dom. Nie zazdroszczę na przykład tego, że ktoś ma lepszą osobowość od mojej. Kompletnie nie ma we mnie takich uczuć. Oczywiście wcześniej, na wczesnych etapach mojego życia tak nie było.
Tutaj potrzeba konkretnego rozwoju, potrzeba po prostu czasu, potrzeba działania, potrzeba zmian, które sami będziemy wprowadzać w ten nasz sposób myślenia, w nasz sposób działania, po prostu w nasze życie. Wierzę, że możemy się stawać lepszymi wersjami samych siebie, możemy być osobami, które będą osiągały sukcesy, które będą zadowolone i szczęśliwe, które będą akceptowały samych siebie, będą akceptowały innych i będą osobami w miarę tolerancyjnymi. Przede wszystkim nie będą kogokolwiek osądzać, tym bardziej bezpodstawnie. No i również dzięki życzliwości będą mieli lepsze, spokojniejsze, o wiele bardziej jakościowo wspaniałe życie. Bądź uprzejmy, bądź życzliwy, zobaczysz, że na pewno zwróci się to tobie dwukrotnie albo wielokrotnie i nie tylko inni ludzie będą zadowoleni i skorzystają na tym i nie tylko wpłynie to pozytywnie na nich, ale również, a może przede wszystkim na ciebie. Pozdrawiam cię serdecznie, życzę wspaniałego dnia, przesyłam uśmiech i jestem wobec ciebie życzliwy, to znaczy życzę tobie jak najlepiej i wszystkiego dobrego. Czołem!